Siemanko, z tej strony Czater, witamy na serwerze Nałęczów. Jest to kolejny odcinek Zagubionych, w tym, że jest to odcinek specjalny z racji tego, że otrzymaliśmy już 100 subskrypcji od naszych widzów. W tym odcinku będziemy na mapie Castle Defense, podzielimy się na drużyny i celem każdej drużyny będzie zniszczenie bloczku na zamku wroga. Będzie to bloczek ze skały takiej, która świeci, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Jak ona się nazywa?
Glowstone'a.
Tak, dokładnie. Teraz tak, po kolei są ze mną Warning,
Siema.
Daniel
Siema.
i Migu.
Siemanko.
Tak, od razu teraz wspomnę, że będą dwa odcinki, jeżeli chodzi o tą mapę, ponieważ będziecie mieli wizję z drużyny czerwonej, z drużyny niebieskiej. W drużynie niebieskiej będą Warning i Daniel, w drużynie czerwonej będziemy ja i Migu. Będzie to perspektywa Daniela i mnie. Także no, Migu, możesz przenieść nas na kanał ten w TeamSpeaku osobny i możemy chyba zaczynać.
No dobra.
Jak podskoczę 3 razy, to zaczynamy.
No dobra.
User left your channel. You were moved.
Dobra, jesteśmy już sami?
Tak.
Dobra, to co, gdzie lecimy? Na czerwony, znaczy na czerwoną jesteśmy, dobra, na 3.
Do zamku.
Raz, dwa, trzy. Zaczynamy, chodź. Co on robi? Od razu cię uderzył?
No.
Ale gość. Jezu, zaciąłem się o drzewo.
Teraz może wezmę na dzień dobry.
Dawaj zobaczymy, co jest w zamku, bo może w zamku są jakieś rzeczy.
Dobra, mam mięso.
Pierwszy raz gram na tej mapie, nie? Kompletnie nie wiem, co gdzie jest i tak dalej. Aha, Enderman się zespałnił u nas w tym.
No to mamy bardzo ciekawe.
O Jezu, ty! Co tu jest w tym zamku?
Co jest?
<clears throat> To jest multum szkieletów. Nie wiem, czy ty zombiaki, ty. No masakra, nie? Ej, strzela do mnie szkielet.
Weź go tak, się.
O, shit, dawaj, bigo, bigo.
Nie, ty.
Padł? Cześć, o, jest na słońcu, jest na słońcu, zaraz sam się spali.
Nie wiem. Kolejny.
Ej, ale to ciekawe, czy oni też tak mają.
Muszę mieć, jak nie.
Ej, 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 badaj, następny tutaj.
Tu jeszcze dwóch jest, ja zaraz umrę.
To uciekaj stamtąd, wyprowadź ich na ten.
Oj, oj.
O Jezu. Ale mi się wydaje, że nie powinno być tych... Umarłeś?
Tak, już wracam.
Jezu, kurczak mi ucieka, nie mogę go zabić. Ten z ręki trochę trudno. <laughs> Ej, coś mi się wydaje, że to będzie ciężka walka.
O, też umarł. Tam jeszcze creeper jest w środku. No czekaj, creeper wybuchnie. Chodź, jesteśmy tak.
Patrz, brakuje mi pół jedzonka do tego.
Dobra, creeper wybuchnie, uwaga.
Wow, dobra, creeper wybuchł. No ale już dwa...
No specjalnie, żeby rozwalał.
Tego, bij strzelającego. Patrz, ile tu jest zombiaków, ej. Ej, one się... O, fuck. Padłem.
Czekaj, pójdę do ich drużyny, może od razu weźmiemy ich na inny sposób.
No ale co, nie wejdziesz do ich zamku? Dobra, to ja będę próbował w naszym zamku coś pokombinować.
A się na nich zaczaję, może coś się uda.
A zobacz, czy u nich też są te creepery, szkieletony, to wszystko.
No też umierają, więc jest okej. No mają jeszcze więcej niż my.
<laughs> I dobrze, dawaj, zasuwaj do nas. Ej, dawaj, biegniemy na pałę do skrzynek.
Czekaj, ja ich pozabijam. Czekaj, ich pozabijam.
Ło, badaj, tu jest pełno skrzynek.
Dobra, umarłem, idę do nas.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja mam już ten, diaksowe kół.
Idę, czekaj, czekaj.
I dla ciebie żelazne.
Dobra, to już idę.
Tylko czekaj, o, bronie też tu są, czekaj. O Jezu, ale mnie zlagowało, miałem 5 FPS-ów. Co ty mnie bijesz? O nie. O fuck.
No tam nie ma jeszcze. Gdzie ty jesteś?
Czekaj.
Na górze?
Nie, na dole, na dole od razu w lewo.
Czekaj, czekaj, bo oni już mam pół życia.
Widzisz mnie. Bierz ze skrzynek, bierz ze skrzynek wszystko.
Weź to zamuruj. Zamuruj to.
Pa, potki leczenia są. Dobra, ja to wybiję. Tam się nie przejmuj.
Dobra.
Oni jeszcze padają, czy już nie?
Nie wiem.
Ej, nie wiem, czy to było fair, ale ja miałem 19 poziom na start odcinka, a tu jest enchant table, nie?
No niestety, bywa.
<laughs> No w sumie.
Ale coś się...
Wow, dobra, do góry nie wchodź. Wow, fuck this shit.
Masz może strzały?
Strzały są tam w tym. Jest 64 strzały i łuki.
A, tutaj są strzały, okej.
Tam jest jakieś jedzenie?
No jest, jest.
Jest, dobra, bo potrzebuję. Biorę bewsztyszki.
Wiesz co? A może spróbujmy... Tak jak tu jest lawa. Że chodźmy do ich zamku i lawę wylać.
Bite.
Chodź, pójdziemy do ich zamku.
Już?
No dawaj, weźmiemy ich mięso.
Czekaj, miotana trująca mikstura, miotana trująca mikstura. Mikstura siły.
Też wezmę.
Mikstura szybkości. Mikstura leczenia. To czekaj, ej, tu są zaklęte butelki, to ja sobie zenchantuję miecz.
Dobra. Czekaj, też mam jakiś już level. O, jeszcze tu zdobyłem level.
No, średnio mi to dało, powiem ci. Mam 24 level.
Obrońca nieumarłych.
Czekać, iść do expić do 30, czy nie?
Nie wiem. Miałem 28 i też. To chodź tu będzie po na górze.
Na górze są potwory same.
No dwa na razie.
Ej, tu i tak max enhanty są na 9 level.
A no właśnie. Ja łuk może zenchantuję.
Dobra, ostrość 2 mam miecz.
Ja mam łuk moc 1. Dobra, to chodź, idziemy może.
Ej, to może ty będziesz łucznikiem, a dawaj może jakąś pułapkę zrobimy, bo oni też już na pewno znaleźli to.
No to mówię, miałem lawę. Albo możemy górę zalać lawą, chodź na górę. Zalejemy tą wełnę lawą. Weź tam jakiś przycisk.
Tylko uważaj, bo tam jest multum. Czekaj, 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 bo jest ten, druga kładka jest.
Czekaj, bo tu jakieś wejście. Tam creeper wychodzi.
Strzela w nas coś.
O, tu jest duża spa. Uważaj. Creeper, creeper, ale ten. Enderman.
Nie bij Endermana, po co? Albo może zabij, weźmiemy perłę. Dobra, poszło. Wziąłeś czy ja mam? Ja mam.
Dobra, nie, tu masz. Chodź tu na górę, to jest jakaś wajcha. Tworzyć?
Czekaj, a co to za wajcha? Jest tam jakiś napis?
O kur... TNT! Oj.
O, fuck!
O kur...
Aha.
No to nie, to nic nie stało.
No nic się nie stało, no oczywiście, co nie. Tylko rozjebało nam pół zamku. Ej, creepery, pełno creeperów, dawaj schodzimy na dół.
Czekaj, tu jest jeszcze druga kawajcha.
Nie, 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 nie naciskaj już tej wajchy.
Wiesz? Creeper?
No, słyszałem, ale uciekłem. Czemu te skurczybyki się tu respią? Przecież tu jest pełno pochodni.
O, no to ci nie odpowiem. Czekaj, tu zaraz wejdę na samą górę i obleję to lawą.
Ale tak, żebyśmy my też mogli wyjść. Bo wolisz grać defensywnie czy ofensywnie?
Ale mi chodzi, żeby lawą oblać. Żeby lawą oblać tą... Jakby ci to powiedzieć. Wełnę oblać lawą.
O Jezu, ale zenchantowałem sobie miecz. Ja, rozwaliły nam się ten.
Skrzynię?
Nie, nie skrzynie. Jak to się nazywa? No, skrzynie też poszły z mieczami.
No to super.
No, lipa lekka. Zenchantowałem sobie tego, hełm na wydajność pod wodą 1. Mamy przewagę. Będę wydajny pod wodą.
Spróbuję tą lawę teraz wlać, tylko nie wiem, czy przeżyję.
Dobra, słuchaj, dawaj bierz tego, bierz ten.
O, jest, spadłem do wody. Jest okej.
Bierz EQ, bierz wszystko i lecimy tego, lecimy ich zabić.
Dobra.
Ej, dobra, dobra, nie wychodź z zamku lepiej. Chyba z 5 szkieletów jest.
Czemu?
Albo więcej, strzelają. Ojej, oj.
To mogę ich od góry wziąć.
Zlagowało mi.
Bo jestem na górze.
O Jezu. Dobra. Ej, szkielety zaczęły same się napieprzać.
Właśnie widzę.
O, dobra, zaraz rozwalę wszystkie.
Ja też tu już od góry próbuję coś. Chodź tutaj do mnie na górę jakoś.
No, oprócz tego, że jest tu 1000 creeperów, to biegnę. I atakują mnie endermany, bo zabiłem jednego.
Tam Endermany. No właśnie.
Wiesz co? Shit.
Nie mogę. O jest, dobra, jest tu drabina.
Jesteś?
Znaczy, wiesz co, gdzie dokładnie jesteś?
Tutaj, o, patrz w prawo.
No widzę cię. To ty to zalałeś? Aha, żeby nie ale mogą z jednej strony to zniszczyć.
Tak, żeby oni nie mogli... No to wejdź i zniszcz ich.
Dobra, dawaj idziemy do nich, zniszczymy ich i koniec. I gramy następną rundę.
Tutaj a poszukam może jeszcze coś w tym naszym zamku. Ale czekaj, tu są te miecze.
Dobra, ja mam znowu Fuck. Żebym się potknął ten Kubusia.
Uważaj, szkielet.
O, ochrona 1. Klata.
To chodź, idziemy do nich. Może się trochę zdziwią.
No to dawaj, tylko czekaj, bo ja nie mam łuku. Ale ja mam perłę.
Dobra, weź sobie ten, lawę.
To będę mógł się ten... Co?
Weź lawę, żeby ich zaskoczyć trochę. W ogóle mogliśmy na początek zrobić te potki.
Tu już nie ma lawy.
Nie ma?
Nie.
Może były tu... Nie tu, tylko... Tutaj jest jeszcze jedno. Wiadro z lawą.
Okej, no jest, dobra.
Dobra. Jest kompas.
Czekaj, zmienię. No po co nam kompas?
Nie wiem, o, śnieżki czy wezmę. Chcesz?
Co? Po co mi śnieżki?
Śnieżki.
Żeby ich zrzucać z góry?
Żeby w nich nawalać. No. Dobra, chodźmy.
To łukiem będziesz ich zrzucał, nie masz odrzutu w łuku? Dobra, czekaj, trzeba wybić te szkielety pierw, bo one nas tu ładnie będą kosić.
Mam
I co jest? One tak strzelają, jak to są jacyś kuźwa ruscy snajperzy.
Dobra, chodź, trzeba szybko przejść. Ohoho.
Dobra. Żarło, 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 gdzie jest beczka tutaj?
Uważaj, tam creeper koło ciebie już się czai. Ja mam łuk.
Dobra, wypieprzył.
Dobra. Chodź, idziemy.
Enderman mnie goni.
Creeper.
Wow, wow, wow. Wiesz co, może poczekamy na dzień, co?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bo zanim my dojdziemy, to my stracimy połowę zbroi i połowę miecza.
To ja się zakopię. O, jeszcze więcej zombie z dziury. Powiedz, jak już będzie dzień. Ja się zakopałem.
Gdzie jesteś?
W dziurze.
Ale w której dziurze?
Zakopałem się.
Po co?
Bo się boję.
Dawaj, chodź, ja już wyszedłem.
A jest dzień?
Nie, jeszcze nie. Ale już wstaje dzień.
To ja zrobię podkop. Chodź, ja zrobię podkop do nich.
Podkop?
No dawaj, mam łopatę.
Ale jak ty...
Podkopiemy się. Pod ziemią.
Gdzie ty jesteś? W której dziurze? Ja cię nie widzę.
No, zakopałem się.
No dobra, ale ja nie widzę w ogóle twojego niku.
To czekaj, zrobię taką...
No,
Nie, się boję. Jestem koło wody. Już jest dzień? Można wyjść?
znaczy, wiesz co, jak teraz kopię kobla, patrzę czy ten. Czy może jest jakieś złoto albo coś w tym stylu.
Okej.
Albo dawaj, ej, dawaj się zakopiemy i będziemy na shifcie, tak żeby nie widzieli naszych ników. I tego. I jak oni wejdą nam do zamku, to my ich od tyłu zajdziemy.
Ale chodź, ja się na razie do nich spróbuję wkopać. Już jestem koło spawna prawie.
Dobra, ja tu nie idę, tu za ciemno jest. Dobra, już jest dzień.
Dobra.
Chyba coś słyszałem. Czekaj, widziałem Daniela, że gdzieś tu jest.
Ba.
Uważaj, Daniel idzie do nas.
Daniel?
Tak, stoję tutaj pod nim. Że jestem pod ziemią. Czekaj, muszę iść.
Gdzie idzie?
Co? Teraz już go nie widzę. Jest gdzieś tutaj, koło mnie.
A ty jesteś koło spawnu?
No ja jestem koło spawnu pod ziemią. Oj, dupę, creeper.
No i no to te szkielety są denerwujące. O Boże, padnę!
Pająk.
Nie, nie padnę, dobra. Ale się wrąbałem chamsko.
Już tam trochę tam zamurowałem.
Ej, to jest przegięcie, ile tu się w ogóle mobów spawni.
No trochę za dużo tego jest. Jezu, kolejny mob.
Jestem na spawnie. O, widzę kogoś.
Okej, ja też jestem spawn, to ja. To ja.
To ty zabijasz tam?
Tak.
No, dawaj, idziemy.
Dobra. Ktoś umarł, czekaj, jest coś. Nie jestem, nie jestem.
Ja muszę wdupcyć stawik.
On się tu bije.
Daniel mnie leje!
User in your channel is recording.
Padł.
User was moved to your channel.
Haha.
Już.
Ha, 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 ha. Graliśmy.
Czemu?
Glowstone was zniszczony. <laughs> Chodźcie tutaj na środek.
Ale co? O co chodzi?
No, warning, zniszczył wam glowstone.
To glowstone się niszczyć?
Co ty gadasz? Kiedy?
Teraz.
Przed chwilą. <laughs>
Mówiłem, że się skradali.
Ale bez walki jak jakieś, nie wiem.
Bez walki? Zobaczysz sobie na nagraniu, co tu...
No.
Zobacz, chodźcie tutaj na środek, zobaczcie bez jakiej walki.
Już idę.
No co?
Zobaczcie, ile tutaj creeperów wybuchło.
No to miałeś się z creeperami bić, czy z nami?
No trudno, przegraliście.
Zabić go.
Dobra, dawaj tego, jeszcze jedna runda. Siema, witam po krótkiej przerwie, zaczynamy od nowa, będzie to druga runda, teamy będą te same, strony będą te same, ja z Migiem czerwona, Daniel z Warningiem niebieska. Migu, weź nas przenieś i na trzy skoki zaczynamy.
You were moved.
User joined your channel.
Dobra, już jesteśmy.
Dobra, jesteśmy, to tak, tak jak mówiłem, ja biegnę do nich pod jaksowe, ty do nas, nie? Na trzy. Raz, dwa, trzy.
No. A to. On ci koni.
Jezu, ale jestem nieudolny, ale... O, a on mnie popchał no jeszcze.
No to dobrze. O, są zombiaki niestety.
Mam ich EQ.
Jest, dwa, trzy endermany. W jednym pokoju. Creeper. No mnie to nie wygląda tak kolorowo. Dwa serduszka. I umarłem.
Ja mam cztery i goni mnie ten, a ja mam ich diaksowe EQ.
Czekaj, idę do ciebie, pomogę ci.
Dawaj na spawn.
To jest to na spawnie.
Czekaj, odradzam się.
Czekaj, idę do domku.
Odradzam się. Dobra, on już mnie nie goni. Masz nasze diaksowe?
No nie, nie dostałem się. Trzy endermany. Oni zaraz będą na spawnie.
Ej, biją mnie na spawnie, biją mnie we dwójkę, ja mam diaksowe, ej, żeby nie wypadło mi.
Czekaj. Idę.
Zepchnął mnie zaraz.
Jestem. Rych od tyłu.
A masz miecz jakiś?
Nie, nic nie mam. Nie dostałem się tam. Ale już Daniela biorę od tyłu.
Dobra, to dawaj, dawaj.
Dawaj, utop go.
On chce mnie zepchnąć, dawaj go zepchaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, ty, dobra, lecimy do nas, lecimy do nas.
Dobra. No czekaj. On tu jest, idzie za nami.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. To co? Weźmiemy już sobie miecz i lecimy. Wow, warning ma full EQ już, nasze diaksy i miecz. Dawaj do ich bazy.
Ja się ukryję.
Ale nie, on zniszczy już naszą.
Czekaj, ja tu już schodzę od tyłu. Czy zabrał wszystkie dały? To dawaj do nich.
Ale czekaj, bo oni... O, zaraz padnę. Padnę, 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 padnę.
No mnie już zabrał wszystko i umarłem.
Ej, moby się respią w nocy znowu. O fuck, ile creeperów.
O, właśnie czuję.
Mam 3 serduszka i nie mam żarcia.
Ja już jestem w ich bazie. Wejdę na górę, spróbuję, żeby wybuchło wszystko.
To jest bez sensu, bo warning z ten, nie, jak to się nazywa?
O, creepery.
On użył komendy spawn i pobiegł do tego.
No.
I do naszego, a nie ma, nie, tak bez sensu, że użył komendy spawn, nie? Ej, nie chcę ci mówić, ale pełno cię tego wiem.
Równie mógł set home'a sobie ułożyć. O, już mnie prawie zabiły te.
No mnie zaraz zabiją, a mam diakseku, także chodź tu koło mnie jak coś.
No nie wiem, gdzie ty jesteś, czekaj, już.
Za tobą, biegnę za tobą. Biegnę za tobą, szybko, tu, tu.
No już mam dwa serca. Już umarłem.
Ej, padam, pół serduszka. Padłem.
Już padłem.
Diakseku wypadło. Oj, chyba nam nie pójdzie w tej.
To chodź. Też padnę. Jep. Jep.
Kurde, chcieliśmy tak fajnie, a nie wyszło. O Jezu, Jezusie, dobra, ale życie.
User in your channel is recording. User was moved to your channel.
Wygraliśmy.
Ale co, my mamy niebieski zamek ten, jak ten się zamieniliśmy.
Nie, nie zamienialiśmy się przecież zamkami.
<laughs> A to czemu robiliście w naszym od początku?
Nie, to ty pobiegłeś do swojego, wygraliśmy.
<laughs> No taki był nasz chytry plan.
No wiem, i zabrałeś nasze EQ, ale my się daliśmy tobie do zamku i zniszczyliśmy glowstone'a.
Bez sensu.
Sam mówiłeś, że strony są bez zmian.
Dobra, to chodźcie na spawn. Ale weź to jakoś zabij te moby czy coś, bo przecież ja cały czas padam. No, siema, witamy na końcu już rozgrywek. Rozegraliśmy dwie rundy. No, jak było widać, <laughs> drużyna niebieska trochę nas zmiotła, przegraliśmy 0-2. No, ale na pewno będzie jakiś rewanż. To był specjalny odcinek Zagubionych i teraz tak, mamy dla Was propozycję, abyście w komentarzach umieszczali nazwę mapy, którą przetestujemy w następnym odcinku i z krótkim info, czego ta mapa dotyczy i jak się w nią gra.
User joined your channel.
Właściwie to do zobaczenia w następnym odcinku. Znaczy w sumie to wszystko na dzisiaj.
Do zobaczenia, lajkujcie, subujcie, komentujcie.
Na razie.